Scenariusz, reżyseria i realizacja Felix Rodriguez de la Fuente. Na ratunek niedźwiedziom.
Proszę się nie obawiać.
Queridos amigos del Hombre de la Tierra, no hemos matado niedźwiedź.
Nie zabiliśmy niedźwiedzia. Nie przypuszczam zresztą, że posądziliby nas państwo o czyn tak niecny.
Simplemente le hemos anestesiado con un rifle preparado para ello y estamos haciendo un trabajo de control científico.
Niedźwiedź został jedynie trafiony specjalnym pociskiem usypiającym, dzięki czemu mogliśmy bezpiecznie przeprowadzić nasze badania.
Nos encontramos en la provincia de Cuenca, en el Parque Cinegético Experimental Hosquillo de Icona.
Znajdujemy się w prowincji Cuenca, w stacji doświadczalnej w Hosquillo. Pracuję tu z inżynierem leśnikiem Franciszkiem Menia, dyrektorem stacji.
Estoy trabajando con el ingeniero
Prowadzimy razem badania nad biologią iberyjskich niedźwiedzi brunatnych.
Francisco Mena, que está precisamente al cargo de la dirección de este parque, y estamos haciendo un estudio sobre la vida de los osos.
Przy okazji tropienia niedźwiedzi miałem okazję poznania tego cudownego zakątka położonego w samym sercu Hiszpanii.
A mí me gustaría que esta fuera la mejor introducción para conocer esta maravilla que hay en el corazón de España, en la serranía de Cuenca, y también para que conozcamos mejor a un animal tan interesante, un animal tan bello y tan escaso en la península ibérica como es el oso.
W tym właśnie pięknym krajobrazie, w górach Cuenca, obserwowaliśmy przez wiele tygodni żyjące na wolności niedźwiedzie, zwierzęta ciekawe, piękne i coraz rzadsze na Półwyspie Iberyjskim. Mamy nadzieję, że po obejrzeniu tego filmu przyznacie nam Państwo rację, że należy robić wszystko, co w naszej mocy, żeby ratować od zagłady niedźwiedzie i wszystkich innych przedstawicieli coraz uboższej w gatunki fauny iberyjskiej.
Quizá después, al mirar esta película, ustedes y nosotros mismos amemos un poco más a los osos y a todos los animales salvajes de la fauna ibérica. Como resulta evidente, no hay más procedimiento que el de anestesiar a estos, en cierto modo, temibles plantígrados para poder marcarles, tomar medidas y realizar estudios científicos.
W niektórych przypadkach stosowanie środków usypiających jest jedyną skuteczną, a jednocześnie nie wyrządzającą krzywdy zwierzęciu metodą. Wykorzystując kilkunastominutowe uśpienie drapieżnika, można go oznakować i dokonać szeregu pomiarów.
Cómo el oso puede despertar en un tiempo muchas veces no previsto en los prospectos de los anestésicos, es necesario ponerse rápidamente en una posición en la cual se pueda dominar los movimientos del animal y, en cierto modo, estar a salvo de posibles ataques.
Z uwagi na fakt, iż podawane w literaturze fachowej dane anestezjologiczne dotyczą ludzi, trudno dokładnie przewidzieć, jak długo dawka narkotyku będzie działać. Ponadto każde zwierzę reaguje nieco inaczej. To też trzeba się asekurować i być w każdej chwili gotowym do ucieczki. Lub też znaleźć w pobliżu miejsca, które zabezpieczą przed ewentualnym atakiem niedźwiedzia.
Esta operación, que se lleva a cabo en el Parque Cinegético Hostillo, que está situado en el corazón de la Serranía de Cuenca, a 53 kilómetros de la capital, tiene por objeto, en primer lugar, estudiar las posibilidades de reproducción del oso en semicautividad y, evidentemente, a más largo plazo, realizar una repoblación de osos pardos en aquellas regiones españolas donde la especie haya vivido.
Jak już wspomniałem, naszą akcję prowadzimy na terenach podlegających ochronie, należących do stacji doświadczalnej Hostillo, odległej zaledwie o 53 km od Madrytu. Pracownicy stacji prowadzą badania nad możliwością hodowli niedźwiedzi w warunkach częściowo ograniczonej swobody. Być może za jakiś czas pozwoli to zrealizować wspaniały program restytucji populacji niedźwiedzi brunatnych na obszarze Półwyspu Iberyjskiego, na którym od wieków występowały.
Las consecuencias de este tipo de anestésicos que se inoculan en los animales mediante dardos que se disparan con rifles o con pistolas, son muy semejantes a las anestesias que se utilizan en quirófano para llevar a cabo intervenciones quirúrgicas.
Zaaplikowane zwierzęciu przy pomocy specjalnych pocisków środki usypiające wywołują reakcję podobną jak środki znieczulające stosowane w czasie zabiegów chirurgicznych, które wyłączają świadomość operowanego. Zastosowanie środka może oczywiście pociągnąć za sobą pewne nieprzyjemne objawy. Obserwujemy na przykład lekkie drżenie, które towarzyszy często budzącemu się zwierzęciu, czy zataczanie się, świadczące o trudnościach z utrzymaniem równowagi w pierwszych chwilach po odzyskaniu przytomności.
El animal debe sufrir algunos sobresaltos cuando despierta y las volteretas que van a tener lugar cuando vaya recuperando su movilidad no deben de ocasionarle mayores quebrantos. Siendo el oso pardo español una especie que se encuentra en franco peligro, ya que pueden quedar unos 80, 100 ejemplares entre la cordillera cantábrica y la pirenaica, esta operación de poner en marcha un sistema que permita contar con un estudio genético que en un futuro pudiera
Kiedy biolodzy i wszyscy ludzie właściwie oceniający wartość dzikiej przyrody zorientowali się, że populacja iberyjskich niedźwiedzi brunatnych jest zagrożona, gdyż pozostało już tylko 80 do 100 osobników tego gatunku w łańcuchu gór kantabryjskich i Pirenejach, podjęto działanie dla ratowania tych zwierząt. Plan, który powstał, a który godny jest ze wszech miar poparcia, doprowadzi być może kiedyś do wzrostu liczebności niedźwiedzi.
llevar a cabo la repoblación de osos, nos parece un proyecto verdaderamente viable y que debe ser seguido todos los medios para que un buen día no nos queden sin osos en España.
Od współdziałania wielu instytucji i pomocy wielu ludzi będzie zależało, czy plan ten się powiedzie i wymarze z naszej wyobraźni wizję dnia, w którym na Półwyspie Iberyjskim nie będzie już ani jednego żyjącego na swobodzie niedźwiedzia.
Lentamente el animal se irá recuperando y después, quizá con un mal recuerdo del momento en el que estuvo sumido en las tinieblas, llevará ya su marca en la oreja, su nueva marca.
Poddane uśpieniu zwierzę powoli odzyskuje pełną świadomość i całkowitą koordynację ruchów. Podczas snu dokonaliśmy wszelkich potrzebnych nam pomiarów i wpieliśmy w ucho niedźwiedzia znak ewidencyjny.
Habrán sido tomadas las medidas y los datos específicos que permitan al equipo técnico del Parque Hostillo seguir la operación, digamos que con un apoyo y con unos medios
Oznakowanie to pozwala ekipie technicznej stacji rozpoznać poszczególne osobniki i zgodnie z planem gromadzić o konkretnych zwierzętach informacje. Dotyczą one szczegółów biologii, a także form zachowania się, które w zależności od indywidualnych cech osobnika czy też rozmaitych czynników zewnętrznych mogą być bardzo różne.
que arrojan una luz que consideramos muy importante en el tema del oso en la península ibérica. Los osos viven en el fondo de una cárcava que termina en un auténtico fondo de saco, de la cual no pueden salir porque la Cárcava cerrada con una tela metálica a
Niedźwiedzie objęte badaniami stacji żyją na dnie i zboczach wielkiej, głębokiej kotliny, z której wyjścia zablokowane są wysokim metalowym ogrodzeniem. W warunkach półhodowli, zbliżonych do tych, w jakich żyją na swobodzie, zwierzęta są bezpieczne i mogą bez przeszkód się rozmnażać.
En este lugar, en condiciones comparables a las del estado salvaje, podrán llevar a cabo.
O tym, że warunki w ich kotlinie nie odbiegają zbytnio od warunków naturalnego środowiska, świadczyć może m.in.
Es tan natural el sitio que incluso los halcones peregrinos construyen su nido en las paredes de la cárcava.
fakt, iż na półkach skalnych stromego zbocza zakładają swe gniazda ptaki tak ostrożne jak sokoły wędrowne.
En este aspecto, nos gustaría recordar que la serranía de Cuenca es extraordinariamente rica en la población ornítica de aves rapaces.
Góry Cuenca zamieszkiwane są przez inne jeszcze ptaki drapieżne, wśród których na szczególną uwagę zasługują oprócz sokołów jastrzębie i orły.
Se encuentran en ella no solamente relativamente abundantes halcones peregrinos, sino también azores, gavilanes y águilas perdiceras.
Te skrzydlate drapieżniki, podobnie jak bohaterowie naszego filmu, coraz trudniej znajdują miejsca, w których mogłyby spokojnie żyć, znajdować dostatek pożywienia i bezpiecznie wychowywać młode.
En este momento, nuestra cámara recoge el paso airoso de la pareja de perdiceras en el cielo del parque cinegético de Licona.
Nasza kamera utrwaliła na taśmie piękny lot pary orzełków południowych, zataczających kręgi nad kotliną, w której prawdopodobnie mają swoje gniazdo i być może doczekają się potomstwa.
Esta especie, que en su momento presentamos en uno de nuestros capítulos, tiene la costumbre de nidificar en los paredones cortados.
Przedstawiciele tego gatunku budują zwykle gniazda w szczelinach i niszach skalnych. Ale spokojnych i bezpiecznych miejsc, nawet w najbardziej niedostępnych partiach gór, jest coraz mniej.
En ellos lleva a cabo la crianza
Ptaki te są często prześladowane przez myśliwych i amatorów ptasich jaj.
el águila perdicera, de tamaño mediano, muy representativa de toda el área circunmediterránea, fue abundantísima en la península ibérica en otros tiempos.
Orzełki południowe, tak niegdyś pospolite u europejskich, afrykańskich i azjatyckich wybrzeży Morza Śródziemnego, są coraz rzadsze.
Hoy resulta francamente escasa. Las águilas que nidifican en el interior de terrenos controlados o protegidos, como toda la reserva de Osquillo, que rodea al parque cinegético experimental, pensamos, y esto nos permite decirlo con esperanza y con felicidad, que permitirán reponerse a la especie al ir sacando año tras año parejas de polluelos que no sufren la persecución incontrolada de cazadores desaprensivos.
Ptaki drapieżne, które budują gniazda w obrębie rezerwatu należącego do stacji badawczej Oskilio, noszącego zresztą tę samą nazwę, mają zapewnioną ochronę. Strażnicy rezerwatu ustawicznie przemierzają należące do niego tereny, tępiąc wszelkie formy kłusownictwa. Można więc mieć nadzieję, że te pary, które założyły swe gniazda na terenach podlegających ochronie, szczęśliwie wychowają swe potomstwo i przez wiele lat będą powracały do swych rodzinnych stron.
La extensión del parque cinegético experimental es de unas 100 hectáreas.
Obszar należący do stacji obejmuje teren ponad 100 hektarów.
Las obras comenzaron en este magnífico rincón de la Serranía de Cuenca en el año 1969.
W tym wspaniałym zakątku gór Cuenca stacja Oskilio rozpoczęła swoje badania w roku 1969.
Las especies de ungulados que habitan en esta controlada zona son numerosas y entre ellas destacan los citados osos, pero hay también muflones, cabras, ciervos y
Oprócz zwierząt żyjących na wolności w Wielkiej Kotlinie, stacja zajmuje się także gromadką kilkunastu niedźwiedzi, które powoli przyucza się do powrotu na łono natury. Dla nich to właśnie jeden z pracowników stacji przygotowuje codzienny posiłek.
Jak wiadomo, te wielkie ssaki są wszystkożerne.
En el fondo del valle, en una zona verdaderamente abrigada, si se la compara con las altas serranías, se prepara cuidadosamente la comida de los osos.
Można więc żywić je zarówno produktami pochodzenia roślinnego, jak i zwierzęcego. Dla podopiecznych stacji badawczej opracowano specjalną dietę, bardzo dokładnie przestrzeganą, która ma zapewnić jak najlepszą kondycję zwierząt.
Como todo el mundo sabe, estos grandes animales son omnívoros. Pueden comer tanto productos proteínicos de origen animal como productos vegetales.
Zagadnieniem największej wagi jest stworzenie niedźwiedziom warunków, w których mogłyby się jak najliczniej rozmnażać.
Se ha estudiado por parte del equipo científico del parque la dieta que conviene más para mantener la buena salud y sobre todo las capacidades reproductoras de la pequeña población de oso.
Bowiem celem stacji jest zwiększenie liczebności tych sympatycznych, największych z żyjących drapieżników lądowych na Półwyspie Iberyjskim.
Antes de ser puestos en libertad en la zona destinada a la reproducción y a la vida relativamente libre, los osos procedentes de parques zoológicos, incluso de colecciones privadas, fueron introducidos en una osera fuerte y absolutamente inescalable para estos ágiles animales.
W czasie, gdy realizowaliśmy ten film, w specjalnych pomieszczeniach stacji znajdowało się 14 niedźwiedzi, wśród których było 11 osobników dorosłych, mogących się już rozmnażać. Zwierzęta trafiają tu z ogrodów zoologicznych bądź też z prywatnych kolekcji. Początkowo warunki ich życia niewiele różnią się od tych, w jakich pędziły je dotychczas. Wiele z nich przybywa tu w nie najlepszej kondycji.
Un sistema de puertas y de compartimentos permite ponerles el alimento, limpiar y mantener en buenas condiciones los habitáculos de los osos.
Muszą więc być bardzo wolno przyzwyczajane do nowych warunków, w których spędzą resztę życia. Na wolności może ono trwać 30, a nawet 40 lat.
En este momento, la colección de osos Osquillo es de 14 individuos, entre los cuales hay 11 adultos de unos 8 años.
Niedźwiedzie brunatne, zwłaszcza oglądane w takich warunkach, sprawiają wrażenie zwierząt ociężałych, ale żyjąc na wolności potrafią szybko biegać, a w młodym wieku wspinają się na drzewa.
Con variaciones más o menos locales, todos ellos son osos pertenecientes a la raza del oso pardo europeo.
Dorosłe ważą przeciętnie około 400 kg, ale w niektórych rejonach świata mogą osiągać ciężar prawie 800 kg. Nic więc dziwnego, że przy swojej krępej sylwetce wydają się powolne i ociężałe.
En la primera fase de habituación, para conseguir que osos que han llegado no siempre en el estado que sería de desear, de los parques o de las colecciones privadas, se les mantiene una temporada en el interior de la osera, donde son sometidos a observación y alimentados con una dieta equilibrada antes de ser puestos en libertad.
Są to w zasadzie zwierzęta nocne, ale potrzebując bardzo dużo pokarmu dla zaspokojenia głodu, poszukują go także w ciągu dnia. Te nie sprawiają wrażenia zbyt wygłodniałych, bądź też menu nie przypada im do gustu. Na wolności odżywiają się jagodami, grzybami, żołędziami, zielonymi częściami roślin, miodem, żabami, ptakami, a także rybami, które łowią w rzekach i strumieniach.
Evidentemente, los osos adoran el baño y la pequeña osera está perfectamente dotada para ello.
Mają tu do dyspozycji niewielki brodzik, w którym nie mogłyby się jednak popisać swymi umiejętnościami pływackimi.
En el laboratorio anejo a la osera se estudian sobre todo los anestésicos imprescindibles para el manejo de los osos.
W laboratorium na terenie stacji przeprowadza się badania rozmaitych środków usypiających, ażeby znaleźć najodpowiedniejszy dla niedźwiedzi preparat i określić optymalną jego dawkę.
No resulta nada fácil la elección y la dosificación de estos fármacos.
Musi ona być uzależniona od ciężaru i wieku niedźwiedzia. Ale może się zdarzyć, że nawet wielokrotnie wypróbowany środek wywoła nieoczekiwaną reakcję związaną z jakimiś indywidualnymi cechami zwierzęcia.
En primer lugar, porque no todas las especies de vertebrados tienen la misma sensibilidad ante el fármaco.
Na taką ewentualność trzeba być zawsze przygotowanym i mieć odpowiednie antidotum.
En segundo lugar, porque los distintos compuestos aislados pueden dar tipos de reacciones que combinándoles se mitigan y resultan más prácticas para animales como los osos, muy complejos, en los que incluso, como hemos podido comprobar, los estados emocionales hacen variar enormemente la dosis que se precisa para dormir.
Mamy właśnie okazję przyjrzenia się, w jaki sposób powstają strzały, które obezwładniają na jakiś czas zwierzęta. Uznany za najodpowiedniejszy środek usypiający umieszczany jest w specjalnym pojemniczku. Czasami preparat taki składa się z kilku różnych płynów mieszanych w odpowiedniej proporcji. W zależności od dawki lub stężenia preparatu strzały są odpowiednio oznakowane. Użycie ich pozwoli przeprowadzić niezbędne badania, ułatwiając pracę ludziom mającym na celu wyłącznie dobro swoich chwilowych ofiar.
En este aspecto, el director del parque cinegético experimental debe ser un auténtico experto, ya que un fallo en la dosis podría ocasionar o el prematuro despertar del oso, con las desagradables consecuencias que esto puede tener para quienes le están midiendo o estudiando, o bien el fallecimiento, la muerte del paciente.
Kiedy pojemniczek zostanie wypełniony odpowiednią ilością środka usypiającego, zamyka się go wieczkiem, w którym osadzona jest igła. Przez nią preparat przedostanie się do ciała postrzelonego zwierzęcia.
El anestésico se coloca en el interior de unas jeringas que se disparan mediante pistolas rifles de aire comprimido o de gasolina.
Gotowe strzały umieszczone są w odpowiednio skonstruowanym pistolecie, którego zasięg jest oczywiście niewielki, ale gwarantujący strzelającemu bezpieczną odległość od ugodzonego pociskiem zwierzęcia.
No es muy largo el alcance de estas armas, pero sí lo suficiente como para que el experimentador pueda estar a unos metros de distancia del animal.
Pocisków usypiających używa się nie tylko w celu przeprowadzenia badań, również przy transporcie zwierząt z pomieszczeń, gdzie przechodzą okres kwarantanny, na rozległe tereny rezerwatu.
Se emplea siempre para trasladar los osos de la pequeña osera al parque experimental este tipo de fármacos.
Przewiezienie kilkusetkilogramowego niedźwiedzia jest niełatwym przedsięwzięciem.
Evidentemente, el manejo de animales
Operacja taka wymaga współdziałania kilku osób.
raza pirenaica que puede llegar hasta cerca de los 300 kilos de peso resulta complicado y se precisa la colaboración de varias personas.
Kiedy zwierzę zostanie zamknięte w klatce, można będzie uznać, że główne zadanie zostało wykonane. Trasa, którą trzeba będzie przebyć, nie jest daleka. Do końca jednak trzeba zachować niezbędne środki ostrożności, żeby uchronić ludzi przed ewentualnym atakiem przedwcześnie obudzonego zwierzęcia, a także zwierzę przed obrażeniami, jakich mogłoby doznać w czasie drogi.
Siempre existe, evidentemente, la precaución de que el animal pueda despertar en el momento de las operaciones y antes de estar resguardado en el interior de la caja de traslado. Una vez que los osos han pasado la cuarentena, podríamos decir, han recuperado el vigor, la fuerza y lustre, y en función del número de hembras y de machos que pueda haber en la osera abierta, parque de reproducción, son trasladados allí.
Różny jest dla poszczególnych niedźwiedzi ten pierwszy okres pobytu w stacji badawczej, zwany umownie kwarantanną. Zależy to zarówno od wieku, kondycji, w jakiej zwierzę przybywa do Osquilio, jak i cech osobniczych. Niektóre niedźwiedzie doskonale aklimatyzują się w nowym miejscu pobytu, inne są przez długi czas osowiałe i wymagają troskliwej opieki.
U kresu tej niedługiej drogi oczekuje na niedźwiedzia również kilkuosobowy zespół, który dokona odwrotnej operacji.
En el parque de Hosquillo, aparte de osos, como decíamos, existen poblaciones de otros ungulados que han permitido sacar más de 350 ejemplares ya para repoblar otras regiones de España.
Zwierzę, które na pewno już oprzytomniało, powiększy gromadkę swoich pobratymców, którzy od dawna już zamieszkują kotlinę. Każde przenosiny kolejnego zwierzęcia z zamkniętych pomieszczeń na rozległe tereny zalesionych zboczy są ważnym wydarzeniem w życiu gromadki zapaleńców, pracowników stacji.
Entre ellos, repetimos, la cabra montesa, son los más característicos y representativos.
Nic więc dziwnego, że, jak zwykle, uczestniczy w tym sam dyrektor, który osobiście kieruje każdą taką akcją.
Viven en un ambiente forestal en el que predomina el pino laricio y algunas otras plantas de bosque mediterráneo. Atraviesa el parque lleno de aguas cristalinas, precisamente en la zona osos.
Wypuszczenie zwierzęcia na teren rezerwatu to moment nie tylko najsympatyczniejszy, ale i najbardziej emocjonujący.
Se estudiaron muy bien las metálicas de animales.
Ten młody niedźwiedź nie sprawił zawodu. Wszelka reakcja na środek usypiający dawno już minęła.
En el interior,
Zachowanie zwierzęcia nie budziło wątpliwości, że pierwsze wrażenia są jak najlepsze.
disponen de la suficiente extensión para poder llevar a cabo la compleja parada social, la elección de oseras para invernar y el territorio para los ejemplares ha sido prevista.
Niedźwiadek zaczął od razu obwąchiwać skały, na których zapewne wyczuł zapach swoich krewniaków, a po chwili zniknął w zaroślach. Pierwsze dni spędzi zapewne na dokładnym badaniu całego dostępnego mu terenu, na którym po jakimś czasie wytyczy własne terytorium.
Ha sido esta una obra
Wszelkie jego poczynania, zwłaszcza w tym pierwszym okresie, są dla pracowników stacji bardzo interesujące.
el
Dla umożliwienia im dokładnej obserwacji zwierząt, teren rezerwatu przecinają długie pomosty zapewniające bezpieczeństwo.
del oso. Hay un largo pasillo, también a prueba de los marsupiados, desde el cual resulta muy cómoda la observación y el estudio de los ejemplares.
Choć gwoli sprawiedliwości należy stwierdzić, że te potężne zwierzęta, nie czując się zagrożone, nie atakują człowieka.
Gracias
Niedźwiedzie są samotnikami.
hemos
Jedynie w okresie rozmnażania się i wychowywania potomstwa żyją parami.
interesantes de la vida del oso.
Samice rodzą młode co 2-3 lata.
Hemos podido comprobar la parada social, el emparejamiento de la especie se ha producido ya
W jednym miocie bywa 1 do 3, wyjątkowo 5 ślepych niedźwiadków długości około 25 cm.
Esto no es nada fácil porque los osos son animales tremendamente misántropos.
Lasy, zarówno nizinne, jak i górskie, to środowisko, w którym niedźwiedzie brunatne czują się najlepiej.
Raramente en estado salvaje viven en sociedad.
Chętnie przebywają nad strumieniami, w których potrafią znakomicie łowić ryby.
Porque las osas, una vez cubiertas, se retiran a sus territorios propios e invernan en su propia osera.
Ich pożywieniem jest jednak przede wszystkim pokarm roślinny. Zdarza się jednak, że i niedźwiedź brunatny w okresie głodu napada na zwierzęta hodowlane, a że jest bardzo silny, potrafi zabić nawet konia.
Y en la osera, contacto de los machos y otros elementos. En el segundo, los pequeños son minúsculos.
Z nadejściem jesiennych chłodów zwierzęta te zapadają w sen w swoich legowiskach, które znajdują się w jamach skalnych lub w gęstych młodnikach.
Por consiguiente, había que montar el parque con la necesaria extensión y con el ambiente propicio para reconstruir las características del oso en estado salvaje.
Długość tego snu zależy od warunków klimatycznych, to też w strefach południowych trwa zwykle krócej.
Gracias a estas circunstancias, los osos han podido aparearse.
Tego typu zachowania podopiecznych stacji w Hosquillo niezwykle cieszyły ich opiekunów, którzy nie mogli się już doczekać przychówku, choć duży przyrost naturalny wymagałby powiększenia terenu rezerwatu.
Gracias a estas circunstancias se han conseguido también los primeros éxitos en la Es de esperar
Zgodnie z dalekosiężnymi planami zapalonych do swej idei biologów ze stacji Oskilio, ten niewielki niedźwiedzi raj ma być tylko miejscem przejściowym dla jego obecnych mieszkańców.
una repoblación
Hiszpania była niegdyś krainą niedźwiedzi. Pojawiały się one nawet w okolicach Madrytu, który z tego powodu ma w herbie m.in. podobiznę tego sympatycznego zwierzęcia. Dziś trudno byłoby powrócić do sytuacji sprzed stuleci.
No hemos de olvidar que España fue nación de los osos en tiempos históricos eran abundantes incluso en los alrededores de Madrid, que por esta razón tiene en su escudo un oso y un macarrón.
Wiele miejsc, które kiedyś pokrywały gęste lasy, dziś pokrywa las domów. Ale każdy problem można jakoś rozwiązać. Najpierw należy wprowadzić te zwierzęta do rezerwatów i na tereny, gdzie, nie czyniąc szkód gospodarce człowieka, mogłyby znaleźć dogodne do życia warunki.
Hay unos parques nacionales como esa gran reserva de la Sierra de Cazorla, podría perfectamente volver a tener osos.
Ponadto można by je wprowadzić do prywatnych parków, które wykorzystuje się dla celów myśliwskich. Jedno jest pewne. Każde działanie, które ma na celu ratunek tych zwierząt, warte jest zachodu.
Podrían llevarse los osos a las grandes fincas de caza donde no entren en conflicto con los labradores ganaderos.
Coraz bardziej oczywistym staje się fakt, iż walka o zachowanie naturalnego środowiska jest walką o zachowanie także naszego życia na Ziemi.
En otro sentido, el porvenir del oso podría estar gravemente amenazado.
Wersja polska, Studio Opracowań Filmów w Warszawie. Tekst polski Halina Wodiczko. Konsultacja Krzysztof Dmowski. Czytał Ksawery Jasieński.